Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się naprawą tego oto zasilacza A T X. Pokażę Wam, na jakie elementy zwrócić uwagę przy naprawie takich zasilaczy i jak rozpoznać elementy uszkodzone. Mój zasilacz nie wykazuje żadnych oznak życia. Jak go podłączam, to absolutnie nic się nie dzieje. Co prawda ten zasilacz jest lekko przerobiony, ale jego konstrukcja jest identyczna jak innych zasilaczy A T X. Zajrzyjmy do skorupy naszego zasilacza. Żeby znaleźć ewentualne uszkodzone elementy, będę to musiał oczywiście rozebrać bardziej, ale to, co już widzę, to to, że jest to klasyczny taki starszy zasilacz A T X w topologii half-bridge. Mamy tutaj klasyczny taki kondensator czerwony oraz dwa takie duże elektrolity. Najprawdopodobniej uzwojenie transformatora przełączają zwykłe tranzystory, a nie MOSFETy. Po pół godzinie nierównej walki ze skorupą udało mi się wreszcie rozebrać. Nie było w niej czuć żadnego charakterystycznego zapachu spalonych półprzewodników, więc możliwe, że uszkodzenie naszego zasilacza jest mechaniczne. Żeby łatwiej nam było sprawdzać elementy na płytce, wylutuję z niej wszystkie przewody, tak żeby została nam tylko sama płytka. No i oczywiście wyczyszczę to. Zanim przejdziemy do sprawdzania elementów, warto by znać schemat blokowy topologii przetwornicy, z którą mamy do czynienia. Akurat w przypadku topologii half-bridge wygląda ono tak. Mamy wejście, filtr sieciowy, bezpiecznik, termistor N T C. Dalej jest mostek prostowniczy i kondensatory. Tutaj są dwa kondensatory. Są one połączone o tak. Tutaj są wyjścia z mostka prostowniczego. To jest fragment książeczki z filmu o topologiach przetwornic. Macie teraz do niego kartę na ekranie, tam pokrótce opisałem każdą topologię. Tutaj dalej za tym mostkiem prostowniczym i kondensatorami mamy tranzystory. Tym razem są to zwykłe tranzystory bipolarne, a nie MOSFETy, które się spotyka w większości dzisiejszych przetwornic. Tranzystory przełączają uzwojenie pierwotne transformatora. Tutaj jest jeszcze taki kondensator separujący. A bazy tranzystorów są sterowane z transformatora sterującego bazami. Tu jeszcze jest układ zazwyczaj z diodami, kondensatorami i rezystorami. Dalej, po stronie wtórnej Mamy takie podwójne diody. To jest oczywiście symbolicznie tutaj narysowane. Te uzwojenia są połączone inaczej. W rzeczywistości są one połączone mniej więcej o tak. Są to cztery uzwojenia. Tutaj jest dioda prostująca napięcie dwunastowoltowe. Ta dioda prostuje napięcie pięciowoltowe, a tutaj mamy masę. Dalej za tymi diodami mamy elektrolity, oczywiście przed elektrolitami są dławiki, a później jest układ sprzężenia zwrotnego i zabezpieczeń, który steruje transformatorem sterującym tymi tranzystorami. W takim zasilaczu jest jeszcze oddzielna przetwornica flyback dająca pięć woltów w czasie, gdy ta główna część zasilacza jest wyłączona. Ta przetwornica jest o tutaj. W tych nowszych zasilaczach można jeszcze spotkać układ korekcji współczynnika mocy, jego elementy wykonawcze. Połączenie elementów wykonawczych wygląda o tak. To jest taka jakby przetwornica step up. Zazwyczaj jest tu jeden kondensator. No i w większości przypadków jest to przetwornica typu forward. A uproszczony schemat przetwornicy forward wygląda o tak. My akurat dzisiaj naprawiamy przetwornicę typu half bridge. No dobra, znamy schemat blokowy naszego zasilacza. Teraz tradycyjnie blok po bloku będziemy sprawdzać, czy wszystkie elementy w danym bloku są sprawne. Zaczynamy oczywiście od sprawdzenia bezpiecznika. Bezpiecznik jest dobry. To jest dobry znak, ponieważ najprawdopodobniej żadne półprzewodniki, a przynajmniej te główne półprzewodniki, nie są uszkodzone, ponieważ w obudowie nie było czuć smrodu spalonych półprzewodników, a bezpiecznik przewodzi. Przechodzimy do sprawdzenia diod w mostku prostowniczym. Filtra sieciowego nie sprawdzam, ponieważ on bardzo rzadko ulega uszkodzeniu. Wygląda na to, że wszystkie cztery diody w mostku prostowniczym są sprawne. No to przechodzimy do sprawdzenia tranzystorów. Te dwa pracujące w głównej przetwornicy to są zwykłe bipolarne, a ten pracujący w tej przetwornicy dającej pięć woltów to jest najprawdopodobniej MOSFET. Najpierw sprawdźmy sobie tego MOSFETA. Pomiędzy bramką a drenem i bramką a źródłem nie ma żadnych przejść. Jest tutaj dioda pomiędzy źródłem a drenem. Anoda jest do źródła, katoda do drena. W drugą stronę nie ma przejścia, MOSFET jest sprawny. Jak się mają nasze tranzystory? Od bazy do emitera jest dioda, czyli jest prawidłowo.
Pomiędzy kolektorem a emiterem też mamy diodę. Anoda jest do emitera, katoda do kolektora. Prawidłowo. A pomiędzy bazą a kolektorem także mamy diodę. Ten tranzystor jest sprawny. Drugi tranzystor sprawdziłem w ten sam sposób i także jest on sprawny. Warto jeszcze posprawdzać te mniejsze diody. O tutaj. Sprawdziłem je i także żadnej uszkodzonej diody nie znalazłem. No to przechodzimy na stronę wtórną. Będziemy sprawdzać te główne diody oraz resztę, czyli te mniejsze. Zacznijmy od tych dwóch pojedynczych diod, które są o tutaj. Katody są połączone z radiatorem. No i sprawdźmy anody. Są to diody Schottkiego, spadek napięcia jest bardzo nieduży, ale przebite nie są, czyli są sprawne. Sprawdźmy teraz tą diodę. Tutaj mamy już bardzo małe spadki napięcia i w drugą stronę także przewodzi. Ale to nie znaczy, że dioda jest uszkodzona, ponieważ jest ona tutaj bocznikowana przez wiele różnych elementów. Dlatego najlepiej jest taką diodę wylutować przed sprawdzeniem. Myślę, że ta jest sprawna, no bo jak byłaby uszkodzona, to tu byłyby praktycznie zwarcia, a tutaj jednak mamy jakiś spadek napięcia. Można jeszcze posprawdzać te mniejsze tranzystorki tutaj oraz, tak jak już mówiłem, te diody. Posprawdzałem resztę półprzewodników i wyszło na to, że żaden nie jest uszkodzony. Wszystkie wyglądają na sprawne. A zasilacz mimo wszystko nie działa. Ale jak przyjrzymy się tutaj, to zaraz przy wejściu widać takie jakby przyczernienie. Coś mamy tutaj zwęglonego. I mamy naszego winowajcę, który powodował niedziałanie zasilacza. Zimny lut. Muszę wam powiedzieć, że już drugi raz mam taki przypadek, że zasilacz nie działa, bo przy tym termistorze N T C mamy zimny lut. Dlaczego tutaj tak często się robią te zimne luty? Termistor bardzo się grzeje. I jak on tak się nagrzewa i chłodzi później po wyłączeniu zasilacza, powstają tutaj naprężenia na tym spoiwie tutaj, na cynie. I po pewnym czasie ona zaczyna pękać. Wzrasta rezystancja pomiędzy termistorem a spoiwem. Ta cyna grzeje się coraz bardziej, coraz bardziej pęka, aż w końcu połączenie prawie się tutaj przerywa i zaczyna nam to iskrzyć, powodując takie sczernienia. Aż w końcu przestaje przewodzić wcale. To wygląda na to, że wystarczy Naprawić ten zimny lut tutaj i zasilacz będzie nam działał. Ale taki zimny lut powinien dać nam do myślenia, ponieważ w innych częściach zasilacza także może on wystąpić. Skoro wystąpił tam, przy innych elementach także jest prawdopodobny. Jest to już zasilacz dosyć stary, więc tym bardziej. Trzeba tutaj rzucić okiem, czy gdzieś nie ma zimnych lutów. Ja już znalazłem zimny lut o tutaj, przy tym rezystorze. Lata on sobie tutaj luźno. No dobra. To już wiemy, co trzeba w naszym zasilaczu naprawić. Ja już rozgrzewam lutownicę, naprawimy te zimne luty i zobaczymy, czy zasilacz ruszy. Oczywiście, żeby on ruszył, nie wystarczy go podłączyć, ponieważ jest to zasilacz komputerowy i to komputer go włącza. Jest tutaj, a tak właściwie był taki przewodzik, bo go wylutowałem. To był taki zielony przewód i właśnie ten zielony przewód trzeba podłączyć do masy, żeby uruchomić zasilacz. Oprócz naprawy tych zimnych lutów, planuję tu jeszcze dać pastę termoprzewodzącą pod diody i tranzystory oraz zrobić recaping całego urządzenia. Ponieważ zasilacz wydawał różne dziwne dźwięki w czasie pracy, tak jakby tutaj napięcie było niestabilne, coś oscylowało, a przy większym obciążeniu wydzielał różne dziwne zapachy z siebie. Najprawdopodobniej przegrzewały się półprzewodniki z powodu braku pasty termoprzewodzącej. Taki zimny lut ciężko będzie naprawić po prostu samą cyną, dlatego na początek warto oskrobać to papierem ściernym. W zasilaczu znalazłem jeszcze wiele podejrzanie wyglądających lutów i także postanowiłem je poprawić. Teraz możemy podłączyć kabel do naszego zasilacza i sprawdzić, czy będzie działał. Kabel mam już tu przylutowany. Na początku oczywiście zasilamy nasz zasilacz przez żarówkę, żeby uniknąć ewentualnych wybuchowych niespodzianek. Żeby uruchomić zasilacz, trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz. A mianowicie trzeba połączyć wyjście linii trzy przecinek trzy wolta z tym punktem. On jest zazwyczaj podpisany trzy przecinek trzy wolta S, czyli trzy i trzy wolta sens. Tutaj jest sprzężenie zwrotne z linii trzy i trzy wolta. Ja będę tu korzystał głównie z linii dwanaście woltów, więc zrobię to od razu tutaj na płytce. Wy jak naprawiacie zasilacz, który będzie używany z komputerem, musicie podłączyć ten przewód do wtyczki, którą podpinacie do płyty głównej. Oczywiście do linii trzy i trzy wolta we wtyczce. W fabrycznych zasilaczach do tego punktu, czyli sprzężenia zwrotnego z linii trzy i trzy wolta, jest podłączony taki brązowy kabelek.
Z linii trzy i trzy wolta wychodzą kabelki pomarańczowe. Kabelek mamy już tutaj wlutowany. Możemy przejść do podłączenia naszego zasilacza. Wkładam wtyczkę do gniazdka. Żarówka na chwilę błysnęła, ale zgasła, czyli zasilacz nie pobiera żadnego dużego prądu. Sprawdźmy, czy na linii pięciowoltowej, tej, która powinna być zasilana zawsze, mamy pięć woltów. No mamy. Czyli ta mniejsza przetworniczka od pięciu woltów działa. Teraz włączymy nasz zasilacz, czyli połączę ten punkt tutaj, on jest podpisany P S on, Power Supply on, czyli ten do włączania zasilacza. Tu normalnie jest podpięty zielony kabelek. Połączę to z masą, czyli w normalnym zasilaczu, takim, który nie ma tych kabelków wylutowanych, byłby to kabelek czarny. I zasilacz ruszył. Wiatrak się kręci, jak widzicie. Trzeba teraz pomierzyć napięcia, sprawdzić, czy są prawidłowe. Pamiętajcie, że po odłączeniu tego zasilacza na tych kondensatorach cały czas najprawdopodobniej jest wysokie napięcie. Trzeba je teraz rozładować przez jakąś żarówkę. To pomierzmy napięcia w naszym zasilaczu. No i mierzymy po kolei. Najpierw może tutaj zmierzę. Mamy tutaj nieco ponad pięć woltów, czyli tu jest linia pięciowoltowa. Napięcie jest prawidłowe. Powinno być maksimum pięć przecinek dwadzieścia pięć wolta i minimum cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Tu mamy linię dwunastowoltową. Napięcie jest trochę niskie, ale jak się obciąży linię pięciowoltową, to ono idzie w górę. A tutaj mamy linię trzy przecinek trzy wolta. Także napięcie na niej jest prawidłowe. Czyli wygląda na to, że nasz zasilacz jest naprawiony. W moim przypadku była to naprawa bardzo prosta. Wystarczyło poprawić tutaj zimny lut. Ale jakby się okazało, że w waszym zasilaczu spaliły się półprzewodniki, to po prostu szukacie tych spalonych i je wymieniacie. W tych starszych zasilaczach zazwyczaj po wymianie tych półprzewodników zasilacz znów będzie działał. Niestety w tych nowszych są już różne delikatne scalaki, zazwyczaj S M D, które uszkadzają się razem z półprzewodnikami, typu tranzystory. No załóżmy, że w takim nowszym zasilaczu pójdą nam MOSFETy, to pójdzie też driver tych MOSFETów, który jest zazwyczaj wyspecjalizowanym scalakiem od razu ze sprzężeniem zwrotnym, który kontroluje napięcia wyjściowe zasilacza.
Wtedy już taka naprawa jest trudna i nieopłacalna, ale takie starsze zasilacze jak najbardziej opłaca się naprawić. Tak jak już mówiłem, zrobimy jeszcze recaping naszego zasilacza, wymienimy kondensatory. Oczywiście najpierw sprawdzimy, czy taki kondensator kwalifikuje się do wymiany. Oraz jeszcze nałożymy pastę termoprzewodzącą pod wszystkie diody i tranzystory. Ten zasilacz jest już na tyle stary, że postanowiłem sprawdzić w nim każdego elektrolita bez wyjątku. Po prostu wylutuję go, rozładuję w razie potrzeby, włożę do testera i jak jego wartość będzie odbiegała jakieś dziesięć procent od tego, jaką on powinien mieć, albo będzie miał wysoki I S R, czyli tą ekwiwalentną rezystancję szeregową, wtedy wymienię go po prostu na nowego. Ten kondensator to już jest kompletny szrot. Powinien mieć trzysta trzydzieści mikrofaradów, ma dwieście dwadzieścia i dosyć wysoką rezystancję szeregową. Ale jestem zmuszony zostawić go tak jak jest, bo nie mam akurat takich kondensatorów o tej pojemności i takim napięciu. Przy wlutowywaniu, czy to starego, czy nowego kondensatora, trzeba pamiętać, jak on był poprzednio wlutowany, żeby uniknąć fajerwerków. Od razu będę sobie oznaczał te elektrolity, które nadają się do wymiany, a ja akurat takich nie posiadam, żeby je wymienić, jak nadarzy się okazja. Ten drugi kondensator ma już trochę większą pojemność, ale dalej za małą. Rezystancję szeregową także ma za dużą. Jak kondensator ma za dużą pojemność, w sensie pojemność tutaj, która wyszła, jest większa niż ta, która jest na nim napisana, to także nie jest dobry znak. Rezystancja szeregowa może być ciutkę większa w przypadku tych mniejszych kondensatorów. Ten ma akurat rezystancję szeregową ok, ale pojemność jest dosyć podejrzanie wysoka. Także wymienię go na nowego. W ten sposób teraz będę sprawdzał każdego elektrolita i wymienię te, które będą podejrzane. No dobra, recaping mamy zrobiony. Wymieniłem prawie wszystkie kondensatory, zostawiłem tylko te, które dobrze trzymały parametry. A na linii dwunastowoltowej dodałem jeszcze cewkę, która oczywiście była zastąpiona zwykłą zworą, tak jak to bywa w tanich chińskich zasilaczach, oraz dodałem jeszcze drugi kondensator, żeby napięcie dwunastowoltowe było stabilniejsze, jakie będę mocno obciążał. To teraz pozostało jeszcze nałożyć pastę termoprzewodzącą pod diody i tranzystory. To, co zauważyłem, to to, że te śruby tutaj w ogóle nie były dokręcone. One tutaj latają sobie praktycznie luzem. Przy większym obciążeniu ten zasilacz mógłby pójść z dymem.
No i zasilacz mamy odnowiony i naprawiony. Jeśli się podobało, dajcie łapy w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.